Laswell, to była broń chemiczna. Makarow dysponuje wysoce skoncentrowanym sarinem.
Zabezpieczyliście go?
Niestety.
Kapitan próbując prawie zginął.
Gdzie on jest?
Tutaj, Laswell. Gdzie są rakiety?
Znalazłam rakiety Fary w opuszczonym kompleksie bunkrów. Z czasów zimnej wojny.
Znamy te bunkry.
Fara też. Dlaczego Konni potrzebują silosu do przenośnych rakiet?
No właśnie.
Rozdzielimy się. Spotkam się z Farą przy obszarze operacji.
Przeczeszemy cały kompleks, żeby odzyskać te rakiety.
Dobrze. Ja wybieram się do Arkłow, żeby spotkać się z moim kontaktem.
Do bazy wojskowej w Kastowi? Jak niby tam wejdziesz?
Ostrożnie. Odezwę się, gdy już będę mogła.
Do zobaczenia po drugiej stronie.
Udanych łowów.
Szóstka do Ghosta. Jestem w punkcie zbornym, jak sytuacja?
Zmierzam do Charlie. Pan zajmie się Alfa, Kilo bierze Bravo.
Przyjąłem. Bez odbioru. Kurwa, Fara.
Musisz być czujny, staruszku.
Ruscy wrócili do Urzykistanu.
To najemnicy.
Grupa Konni. Wczoraj ukradli chemikalia na północy.
A dziś rano moje rakiety.
A to wszystko w ciągu doby od ucieczki Władimira Makarowa z więzienia.
Szybki jest.
No cóż, chcę nadrobić stracony czas.
W drogę?
Kto przysłał ci rakiety?
Kompania cieni.
Kompania Cieni nie ma takiej siły ognia. To chłopcy na posyłki.
Są z nami.
Oni próbowali zabić moich ludzi.
Dowódca Graves to zrobił?
Cóż, miał rozkazy, ale tak.
Mów kto.
Generał Shepard. Shepard przysłał ci te rakiety?
Moja broń, moja sprawa.
To niebezpieczni ludzie, Fara.
Tak jak i my, kapitanie. Słuchaj, nie chcę cię okłamywać, ale nie możesz wiedzieć wszystkiego. Dla was coś jest ściśle tajne, dla mnie to sekret. Mój kraj znowu jest atakowany. Brat nas ostrzegał.
To może sięgać poza granice Urzykistanu.
Więc pomóżmy sobie. Jak zawsze. Ufasz mi jeszcze?
Całkowicie.
Dobrze. Widzimy się po drugiej stronie.
Do wszystkich. Bravo 6 na miejscu. Kilo?
Kilo gotowe.
Przyjąłem, dron jest na pozycji. Ty i Fara sterujecie.
O tak, widzowie, siemano, witajcie, z tej strony WujekMelek, a to jest Call of Duty Modern Warfare trójeczka. Witajcie, witajcie widzowie. Nie chciałem przerywać cutscenki. Zaraz sprawdzimy to w bunkrach.
Widzę wejście.
O!
Oznaczam je. Potrzebujesz karty, żeby wejść.
Przybliżymy.
Rację. Wcześniej dorwaliśmy w naszym sektorze kapitana z kartą. Miał czerwony beret.
Zrozumiano. Czerwony beret.
Widzę jednego przy stalowym budynku, na północ od wejścia.
Czerwony beret to mój cel.
Czerwony beret. Oczywiście widzowie, jeżeli wam się seria z Call of Duty podoba, zachęcam do zostawienia suba na tym kanale, łapeczki w górę, komentarza z góry dziękuję i zapraszam was na mojego Discorda.
Zajrzeć do celu.
Linka macie w opisie tego filmu, a teraz już lecimy z gierką, nie zawracam głowy.
Dobrze. Śledź go i zabierz mu kartę. Użyj jej do otwarcia drzwi.
A ty?
Znam inną drogę do środka.
Przyjąłem. W kontakcie. Widzimy się w środku.
No, widzimy się w środku. Co ja tu mam zrobić? Kurde, kapitan Price i snajpereczka, wiecie widzowie co to oznacza? Mam tu jakiś ten? Ja pierdzielę, już zdupiłem grę.
Szóstka, dron wciąż działa. Użyj go, jeśli będzie potrzebny.
Nie słyszeliście tego. O, chyba są za... No. Chyba się im to nie spodobało. Ja pierdzielę, ile ich tu jest. Dobra widzowie, nie ma co tutaj.
Idę od strony gór.
Pole może pomóc ci się ukryć.
Jasne. Cicho i zabójczo.
Od strony gór? No dobra, idziemy tędy. Widzę jednego oponenta. W ślizgu go zabijemy. To jest punkt kontrolny osiągnięto. No dobra. Jest jeden oponent, tam jest drugi.
Szóstka do wszystkich jednostek. Koni próbują wrobić SWU w atak na bazę.
Makarow podkłada flagi. Rakiety są amerykańskie. Chcę obwinić zarówno Farę, jak i Zachód.
Chcę, żeby świat myślał, że to ja jestem wrogiem.
Musimy się dowiedzieć, co cel.
Tu jestem, dobra. Tu nie ma nikogo. A musimy się dostać, widzowie. Tu było chyba tylko dwóch. Jeden jest z przodu, drugi jest z tyłu. Ale spokojnie zrobimy ich. Ten granat to nie pomógł na początku, ale trudno. Dobra, poczekamy chwilę, aż on się odwróci. To jest normalnie, widzowie, ja wam pokażę, jak się w to gra.
Jednego mniej.
Sprawdźmy. Kurde, tu jest aż tylu? Tu musimy się dostać, widzowie. 3 punkty. Ja pierdzielę. Dobra, jakoś damy radę chyba, nie? Już sram w gacie. Ciekawe, czy mogę to jakoś obejść ten płot? Nie, nie mogę, bo widzę, że już...
Oczyściłem perymetr.
Przyjął. Znajdź kapitana i zdobądź kartę.
Dobra.
Uwaga, Soap i Ghost są w środku. Pod ziemią jest słaba łączność.
Tu jest jeden, tu jest drugi.
Znajdziemy rakietę i zdamy raport.
Tych nie będę likwidować. Dobra, robimy ich.
Jeszcze jeden.
Ładnie, kapitanie. Nie wiem, tych chyba nie będę zabijał. Za dużo ich tu jest. Mamy kolejnych, dobra. Nie widzi mnie. Oh shit. Tego się nie spodziewałem. Co on będzie robił? Gdzie ty jedziesz z tą ciężarówką? Halo, halo, proszę pana. Tu nie można parkować. Ciekawe, ile z tego wysiądzie. Wysiadasz? Dobra, jeden wysiada.
Kolejny padł.
Tam widziałem chyba snajpera na tym. Mi się wydawało. Ale chyba ktoś był. Są, widzę. Idzie, idzie, idzie.
Wartownik zdjęty.
Dobra, ładnie widzowie to idzie. Ale będzie na cicho.
Nie wie, co go trafiło.
<laughs> Nice.
Budynek 1, wchodzę.
Nic nie ma. Co mu się dzieje? Halo, halo, cicho bądź. Mamy dwóch. To jest trzeci. Dobra, elegancko widzowie, ładnie mi to idzie. Kurczę.
Sprawdzam budynek 2. Kolejny padł.
No i pewnie będzie w trzecim budynku.
Czekajcie, widzowie, muszę sprawdzić coś. O kurde, ile ich tu jest? Ale to zdupiłem, widzowie, chyba. Nic się nie dzieje, chillujcie, panowie. No debile, no. A ci mają wywalone. Przecież jak mnie mogli zauważyć, widzowie? Jak on to zauważył? Trzeci budynek. Dobra, mają wywalone.
Widzę kapitana. Kapitan Konni załatwiony.
Daj znać, gdy zdobędziesz kartę.
Mam kartę.
Mam kartę.
Tak jest. Mam punkt infiltracji. Spotkamy się w środku.
Dobra.
Odbioru.
Czyli gdzie ten punkt jest?
Jeszcze jeden.
<laughs> Tupamy. Uciekamy stąd. Widzowie, trzymajcie się.
Kolejny padł.
O kurwa. Oż kurwa. Ja stąd idę. Dowiedziałem, mam iść teraz. Tu jest wejście. Ja się tu mam dostać. No chyba zgupieliście teraz w tej chwili. Dobra, jolo. Aha, muzyka się odpala. Niedobrze. To znaczy, że zaraz będzie prawilny, no wiecie co. Kurwa, aż tylu ich tam jest? Oni się jakoś rozejdą? Nie widzieli mnie. Ale ja ich widziałem. A! Przez ścianę dostał co? No nie. Co jest kurwa? Skąd on się tu wziął? Dobrze było, widzowie, ale no nie pykło.
Oh shit, oh shit. No kurwa. To lubity. Dobrze było, ale... Dobra, to jesteśmy tutaj. Ekstra. Ja wiem, gdzie iść. Ja wiem, jak ich zabić. Pomalutku, po cichutku. Ale ile się wysypało? Patrzcie się, widzowie. Musimy poczekać na rozwój wydarzeń. Jeden wchodzi do bunkra, czy mi się wydaje? Co on tam robi? I on się wycofie. Kapitanie, co teraz w tej chwili możemy zrobić? Tamtymi się nie przejmujemy. No rozejdźcie się, panowie. Widziałem przejście. Widziałem przejście w murze. W płocie. O tak. Chillujcie, panowie. Rozejdźcie się stąd. No rozejdźcie się. Idźcie mi stąd. Ja chcę wejść do bunkra. Patrzcie się, widzicie mnie, widzowie?
Dwa w jednym.
Ależ to pięknie zrobiłem.
Nie wie, co go trafiło.
Dobra, elegancko teraz, widzowie, to zrobiłem. Wchodzimy do środka. Użyj karty. Zbliżeniowo.
Do wszystkich. Wchodzę do środka.
Dowodzenie, mamy kilka silosów. Jeszcze nie znaleźliśmy rakiet.
Патруль на поверхности ничего не засек. Принято. Могу отправить дозорных все проверить. Нет, оставайтесь на позиции. Так, я не понял.
Utrzymaj pozycję. To był błąd z waszej strony. Oh shit.
Не упустите его.
<laughs> <laughs> Otwierać to! Otwierać to! Aha, Fera. Tu jestem, halo, halo, widzisz mnie? Ale tu... Aha.
Kapitanie.
Proszę, proszę. Ona tędy weszła. Nie mogłeś mi od razu powiedzieć o tym wejściu? Dobra.
Wiedzą, że tu jesteśmy. Możemy się całość. Tuż za tobą.
No siema. Co tam, panowie?
Musimy oczyścić to pomieszczenie.
Oczyścimy, oczyścimy. Ładnie, widzowie.
Idę na górę.
Koniec korytarza.
Zamknięte? Chciałem z buta wjechać. Koniec jedzenia. Aha, za drzwiami ktoś jest.
Ukryć się!
Oh shit.
Strzelcy na górze!
Łoż kurwa! Dobra, idziemy. Taka bardzo długa ta misja teraz, widzowie. Kurczę, umieram. Ja się tutaj wychylę tak. O, tak. No to niezły granat. Ale ty jesteś dobra.
Panie, słyszysz to?
Nie, nie słyszę.
Dają włas.
Próbują wystrzelić rakietę.
To niedobrze.
Musimy przez te pomieszczenie.
Dobra, to zrobi się.
Zatrzymamy wystrzał używając tych komputerów?
Łoż kurwa. A chciałem się zaopatrzyć. Dead, dead.
Drzwi do silosu są na końcu kładki. Szybko! Jeśli dotrzemy do rakiety, może będę mogła ją rozbroić.
Ładnie. Chodź. Fera. Fera. Otwieraj ten włas.
Jest po drugiej stronie drzwi.
Przyjąłem.
Zamknięte.
Aj, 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 aj. Otwieraj, otwieraj. Ja cię osłaniam.
Znaleźliśmy dwie rakiety, głowice są załadowane chemikaliami, powtarzam, mamy głowice z chemikaliami.
7-1, powtórz ostatni komunikat.
No i to tyle by było.
Ja pierdolę!
Drzwi otwarte. Tędy, ruszajmy.
A, ona jest zdolna. Zdolna kobieta. Aha, okej. Co się stało?
Czysto.
A gdzie jest rakieta?
Kapitanie, wystrzelą ją!
Kurwa.
06, zgłoś się.
To jest rakieta?
Kapitanie,
Tu szóstka.
Koni umieścili chemikalia Makarowa w rakietach. Wystrzelą je.
Moje rakiety, moje flagi, mój kraj.
Chcę, by świat myślał, że to twoje dzieło.
Jeśli rakiety wystartują. Chemikalia.
Co robimy? Co robimy?
Farah, to twoje rakiety. Musi być sposób, by je rozbroić.
Jest. Dotrzeć do panelu kontrolnego. Zrobimy to razem.
Co ja mam robić?
Udało się.
Gotów!
Chwila. Za późno, by ją rozbroić. Musi wystartować.
No i co dalej?
Zamkniemy właz i wysadzimy ją.
Zamkniemy chemikalia w bunkrze.
Tak. Dotrzyj na powierzchnię, znajdź panel kontrolny włazu i zamknij go.
A ty gdzie będziesz?
Zajmę bezpieczną pozycję i opóźnię wystrzelenie.
Ale gdzie, jak?
Szykujcie się!
O nie.
Postaram się opóźnić wystrzelenie. Ruszaj do wieży, szybko!
3 minuty? To ile to będzie trwało? Raszujemy. Dead, dead. Co jest, kurwa? Ja pierdzielę, widzowie, co to ma być?
Do wszystkich jednostek! Koni rozpoczęli start.
Czemu on przez auto przechodzi? Co jest grane? Ja pierdzielę, widzieliście to, widzowie, chłop przez auto przechodzi. Nie no, tak to nie będzie.
Gdzie będziesz?
Zajmę bezpieczną pozycję.
Dobra, otwieraj to, lecimy.
Szykujcie się!
Dawaj. Siema, to ja, kapitan Price.
Postaram się opóźnić wystrzelenie. Ruszaj do wieży, szybko!
Lecimy, lecimy. Jeszcze jeden. Teraz kolos. Dead jest.
Do wszystkich jednostek! Koni rozpoczęli start rakiety blisko mnie! Nie mogę tego zatrzymać!
Ja zatrzymam.
Baza Arków Kasowi!
O nie. Laswell.
Dawaj, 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 szybciutko.
Do góry.
Przyjęłam. Idź do wieży i znajdź panel kontrolny.
Kapitanie, widzę
Do wieży? Dobra, idę do wieży.
pańskiej pozycji ściągają wsparcie. Musi się pan pośpieszyć.
Faroi się odsłoni, pilnują wieży.
Przedrzyj się przed nich. Spróbuję opuścić wystrzelenie.
Przecież tu kolejny kolos jest. Nie, ja tu widzowie zginę. Umieraj. Dead jest. No nie mogę podmienić. Chciałem szybki przeładunek zrobić.
Zmierzam w stronę wieży kontrolnej. Fara!
Dajesz, dajesz, kapitanie. Mam nadzieję, że ona uciekła stamtąd.
Zamykam ten włas.
Ale dupnie widzowie. Oh shit. No to chyba ona nie uciekła stamtąd. Coś mi się tak wydaje.
No. Fara, słyszysz mnie?
Nie słyszę.
Fara, słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. Detonacja ukończona. Rakieta zdjęta. Chemikalia zatrzymane.
Ta jest. Brawo, jak sytuacja?
Spóźniliśmy się, Konni są przy panelu kontrolnym!
Co to znaczy gaz?
Dwie rakiety. Startują z północnego zachodu.
Nie. Nie. Kate! Nie! Szóstka do warty. Szóstka do warty. Kate? Laswell, jesteś tam? Tutaj szóstka w ciemno. Wystartowały dwie rakiety uzbrojone w głowice chemiczne. Lecą do bazy w Arkłow. Jeżeli tam jesteście, wynoście się. Już!